No i to jest właśnie punkt wyjścia. Te purchawy zostały urżnięte. No i tak, no i tak. No i tu są potworki, które już pewnie mnie snajpują. Ja sobie muszę wziąć, wziąć coś tutaj szybkiego. Tam jakiś dachon nudzi śpiewem. I w ilu rękach trzymasz? W dwóch, poprawnie. Jak to wygląda? W ogóle tam ktoś teraz pisał mi na privie, że ten taki wytworny twórca gry Minecraft zrezygnował z robienia Minecrafta na Oculus Rifta. Przez to, że Oculus Rift został kupiony przez Facebooka. Teraz mi krew zaleje. Pytanie, czy tutaj jest ta woda płytka, czy nie. A w ogóle jeszcze jest taki Lachon Masłowska, ona robi, pisała książki, jak była gimbusem. Nie, nie chciało mi się czytać, pewnie z nienawiści do tego, że napisała książkę, ja nie. I ten, ee... zaczęła śpiewać teraz. I w sumie ten staw jest ciekawy, ten od śpiewania. To jest dobre niestety. Muszę przyznać, że, że, że no, jest spoko. Że kiedy książka podpisana mną, ale nie mam, nie mam właśnie potrzeby napisania książki. Ja nie wiem, ja się nie, ledwo co uporam z tym postem na Facebooku, żeby tam coś wcisnąć. Tamto zielone to są moje, moje pieniądze, moje trzysta baniek tam jest. To, to był mroczny duch. A jeszcze tu jest mroczny duch, to prawda. Nie wiem, czy coś tu z boku jeszcze nie strzela do ludzi.
Przedziwny klient, tak się nazywa ten duch? No dobra, i teraz tak, skąd ja przyszłem? Przyszł tutaj, tak? Tak. No to było dobre. Co to? Broń ma, momencik, momencik. Przedziwny kalafior. Ajej. No ale tutaj wszystko już jest, pieniądze są, wszystko jest. Napisz książkę z sekrety pieczenia chleba, ale nie jestem specjalistą. Mi się wydaje, że książek o pieczeniu, czy tam, co tu jest? Mi się wydaje, że przy przekazywaniu wiedzy jednak filmik jest lepszym medium. Więc jakbym miał już coś zrobić, to bym zrobił materiał, gdzie bym napisał, jak piec chleb, bo tam od razu jest... Książka to jest takie drewno, no, że to jest papier. To jest syf. To znaczy, tam się nic nie dzieje, no, żywcem w tej książce. Trafiło. Bardzo ładnie. Tam najpierw jest tekst, trzeba sobie tym wyobrazić, a w obrazie już wszystko jest, jak się zrobi obraz. Sto razy fajniejsze i realistyczniejsze. Że stara Masłowskiej też piecze chleb. Tak, taki zbieg okoliczności wyszedł, niezamierzony. Chciałbym na przykład się ucieszyć, że to było pod wpływem jakiegoś tam mojego blogowego, e, mojej blogowej publikacji, ale podejrzewam, że nie. To, niestety. <laughs> Że jest to zbyt logiczne. Książka jest z papieru, papier jest do dupy, więc <laughs> książki są do dupy. Kiedy nauczę, gdzie uczę, jak piec chleb, ale to nie jest trudne. To wystarczy wiedzieć, jak powstaje chleb i tyle. A chleb powstaje e, z mąki, zakwas się robi, tyle. To jest banał niestety.
Czytaliście książki, teraz gimby czytają. No, a kiedyś też czytały, też gimby nie czytały książek kiedyś. Że chleb na zakwasie. No tak, tak się nauczyłem. Nie znam innej techniki, no jak... Szkoda mi zawsze eksperymentować bez zakwasu. Znaczy wyjdzie jakieś ciasto pizzowe. Nie, no tak, no tak, bo tam drożdże. Tylko żeby to, że do, do pizzy to trzeba dodać jakiegoś wody i, i mleka. Tyle. Że nie mogę się skupić. No ale to, to, to nie ma skupienia, to jest chińskie gówno, no. Szkoda tylko tych pieniędzy tutaj. Tam się wydaje, że są wirtualne pieniądze z gry. Jeszcze mi to uderzyło. No i myślę, a teraz tak, jakby tak zanalizować. Boss jest pewnie tam, więc walka z tym tutaj badziewiem jest taka bezcelowa w sumie. Tam pewnie się idzie tutaj. Tam gdzieś widzimy korytarzyk. Więc można by urżnąć bossa, nie przejmując się tymi sznyclami, które tutaj miotają te smocze ku... Głupia gra. W czym piekłem? No w piekarniku, no. Chleb lubi, jak jest dwieście stopni. Podejrzewam, że można pocisnąć więcej. Nie wiem, jak to było, nie byłem, nie gadałem nigdy z piekarzami. Kiedyś gdzieś był jakiś wywód, mi ktoś opowiadał, że najlepszy jest piec ceramiczny, bo trzyma dobrze temperaturę. No ale to wiadomo, ja, tylko ja to do, na użytku domowy, na użytek domowy sobie robię. Gdzie te moje pieniądze są? Tam są. Dlaczego mi trafiła w pysk? Ej. Czy daj rozmowę na Skype'ie z piekarzem? No ale czy ta rozmowa coś tam wyniesie? No coś wyniesiemy z tej rozmowy. No wiem, jak powstaje chleb. Wiele te pieniądze stąd moje. Nie mogę iść tędy, znaczy jednak, jednak jest chamstwo, bo muszę iść przez te kolumny. Niestety tutaj Jewish people zrobili taki etap.
No trzeba się będzie poużerać. Że śpiewek w kościele. Gdzie? W kościele ludzie nie śpiewają. To jest problem, organista mi mówił, że teraz ludzie nie śpiewają w kościele. To jest taki marazm jest tam w tym kościele, no nudy, ludzie tak zmulają. Idą do kościoła zmulać, więc po co idą do kościoła, no? Ani śpiewają, ani nic. Tak, tego, tego mrocznego ducha chociaż zarnę. Czy nie wyjdzie z tego wszystkiego suchy chleb, ale nie może wyjść suchy, ten jest strasznie wilgotny. Nigdy nie mierzyłem tego, ja to robię na wyczucie, nie? Mam takie naczynie i tak, żeby się wpasowało. A tam idzie z, do tego chleba... Kurde, no z litr wody tam jest minimalnie. To się tak łatwo nie wysuszy, o to chodzi. Speedrunuj w lewo. No ciężko, ciężko tu jest speedrunować. No to będzie nudne. Tak, jak mają śpiewać, jak tylko jeden pije. Nie no, kiedyś śpiewali, teraz tak zmulają. Przyjdzie, postoi, ty, daj spokój. Że protestancki. Ja bym chciał, żeby był taki kościół z murzynami, żeby śpiewali tak jak na tych filmach. Sister Act i tak dalej, żeby tam taki tańczył, ten gospel. To się wydaje w porządku. Tylko, że właśnie, no, tak jak weźmiemy, będziemy mieć murzynów, to tam też kradli. I przestępczość wrośnie. I mało jest tutaj, jest za zimno jest dla murzyna chyba, tak mi się wydaje. A to byłoby spoko. Jakbym miał sprowadzić murzynów do Polski, to właśnie, żeby śpiewali w kościołach. No. Jak w Blues Brothers, tak. <laughs> Msza po łacinie. <laughs> Zabieram mojej... Czemu poszła i nie zabrała tych krwi? Eee. Że to by była czarna msza. <laughs> To tam na plecce pisze, że ostatnio mnie odwiedziły Jehowy, jedna była ładna. Ja też tak kiedyś miałem, że zawsze jak jest ten Judasz w drzwiach, to stoi ta ładna i ten, i potem jest ta gruba taka baba. No nie wiem, do mnie już nie przychodzą, nie wiem czemu. Czy tak w sumie no ile...
No i ja się dowiedziałem, że ja robię niepotrzebną nadzieję ludziom. Ja to z nimi pogadam, no ale... Książeczki od nich brałem w ogóle. Czytałem o ewolucji. Że ewolucja to jak wkładanie w radio patyka. <laughs> To jest głupia ewolucja i tyle. I, i, i tam... <laughs> Fajna była, ładne ilustracje. Strasznie mi się podobają ilustracje u nich. Są... <laughs> Taki, taki design jest spoko. To mi, że ma Mormoni w Łodzi. Mormoni to ci tam, że Jezus, kurwa, tam jakiś hardcore z tymi Mormonami już. Tam, że tam, że tego nie zrozumiesz praktycznie. Z tego co pamiętam. Tak łatwo. Tej fabuły w Mormonach. No i myślę, są takie dwie, dwa sznycle. To, to, to takie, taka sytuacja dla tchórzy, no żeby tam iść. Jak to było tu? Tak, coś chodzi pod wodą. No i co tam, bossie? Tu jest boss. Przestań śpiewać. Nie wiem, co się stało. Zagadałem z Dachonem i zniknął. Zawsze tak jest. <laughs> Tak jest. Tak, ta gra mi sprawia, zrobiła, sprawia, że teraz mi przy, <laughs> jest mi przykro. To była tak realistyczna scena. No ale okej. Eee, idźmy dalej. Zobaczmy, gdzie boss jakiś prawdopodobnie. Wezmę na niego sobie ten. Wezmę sobie pałkę na tego bossa. Halo. A jest tutaj. To to jest ten... <laughs> To żaba przecież. Matko Boska, ci Chińczycy są porąbani. Co to potrafi? Czy to nie jest brzydkie przypadkiem? Dobra, czuję ból. Czy ono odczuwa? To znaczy S, N jest E.
Hmm. Że wiemy, wiemy to, no wiemy, że Facebook kupił Oculusa. Się twórcy ob obruszają na to. I cię boli, nie? A to trzeba tylko w buzie bić. Jak w buzie widzę, to się bije. O. No i wiedziałem, że taki bonus jakiś codziennie. No tyle, no. Ja mówiłem, że ta gra jest zbugowana. Nie wiedzą, jak zrobić bossów, dają trudne dojście. Klucz uwięzionego. Mam ten klucz, no. No i tyle, no. Mi się nie chce nawet tutaj. No, lachon zniknął. Napisy, tak. No szkoda pieniędzy tylko było. Juhu.
Oni kupili Oculusa czy całą firmę? Pewnie wszystko kupili, mają pieniądze. Tam ten jest ten cały Żyd, ten Ozaja Zuckerberg. Pewnie kupił wszystko, no. Pewnie kupił razem ze sprzątaczką firmę, z samochodami na parkingu, z tym gościem, co akurat był w pokoju pewnie, z tym gościem, co tam przynosi kanapki do nich. Wszystko kupił, wszystko. Coś tu taki dym się robi w ogóle. Oj, już lepiej. Czy ty widział gameplay z Oculusem trwający więcej niż godzinę? Ja widziałem, potem wynosili go, tacy przyjeżdżali panowie i go odwozili w kaftanie. Grał godzinę właśnie w jakieś Dark Soulsy, ten, ten mówił, że nie może wrócić do świata. A mi się wydaje, że spoko, że fajnie się grało. Okej, gdzie jest? A ja to znam przecież. A ja to znam. Tam coś szło. Że może kość. No jest właśnie problem. Gdzie jest... To rozświetla drogę, czym to rzuca? Zobaczmy. Tu jest jakaś przepaść? Tu jest pan zombie. Mam tu podejść do tego trzepnę. Zaraz, skąd to teraz? Tu jest to. Że ognisko pod schodami, tak? Moment. Tu jest beczka. Jak się nazywa beczka? Urna. O, urna, tego słowa szukałem. Tu jest to przejście i zobaczmy.
Hmm. Że wydaj pieniądze. No ale tutaj nie ma sklepu, właśnie to jest problem, że jestem w takiej dzielnicy, jestem teraz wymagany sojusznik. To mam sojusznik, lul. Dobra, zaraz tu wrócę. A teraz zakupy. Coś po endgame będzie. Tak, będzie endgame przecież tego. Endgame e, parku tego jurajskiego, tego soft parku i tak dalej. Co to są te wiadomości? To są... Pod... A ktoś to nie wie w ogóle, kto nie, nie ogląda się? Ciekawe. Co ze złodziejem? No złodziej... Złodziej. Niestety pojawił się M G S, który jakim jak wielkim oszustwem i skokiem na kasę by nie był, to pokazał, że można zrobić dobrą grę skradankową. Do czego to doszło, żeby M G S był bardziej rozbudowany, właściwie żeby dawał większą swobodę niż złodziej. No i troszeczkę tak sprawił, że się złodziej zepsuł. Że M G S jest chiński. No właśnie, no mówię, że nawet Chińczycy potrafią zrobić skradankę.
Bearer of the until.
Ale tam taki chiński, no to sprzedali już przecież tam. Czy chcesz dać fragment? Wcale nie masz. Ja już idę w to zdrowie tutaj. Chcę być zdrową kobietą, nic więcej. Najważniejsze, żebyście zdrowi byli witalni. Czy grałem w Game Dev Tycoon? Nie wiem, to na komórki jest. Jakaś bieda taka słyszałem. No to nic, no wracam. piętnaście to nie ma jakiejś wielkiej szkody. Kawałków chyba też nie mam, żeby naprawić. I tu jest ten cały krypta, krypta, odległy promień, puszka, cieni. Jest krypta. A, to zrobię cięcie, bo boss pokonany, to nie ma co, żeby ktoś tu się ten... Na tubie miał taki content taki rozległy, bo oni, oni muszą mieć takie zwarte materiały. Ciach.